I mean, that is ridiculous, isn't it?
Witamy Was bardzo serdecznie po raz kolejny na kanale Detektor Prawdy.
Dzisiaj na naszym cotygodniowym studium biblijnym książki Czego naprawdę uczy Biblia będziemy kontynuować rozważania rozdziału jedenastego pod tytułem Dlaczego Bóg dopuszcza cierpienia? Przeczytam akapit dwunasty. Rozważmy pewien przykład. Wyobraźmy sobie, że nauczyciel wyjaśnia klasie, jak rozwiązać trudne zadanie. Zdolny, lecz buntowniczo nastawiony uczeń twierdzi, że sposób wybrany przez nauczyciela jest niewłaściwy. Kwestionuje kompetencje wykładowcy i upiera się, że on sam poradziłby sobie znacznie lepiej. Część uczniów bierze jego stronę i też zaczyna się buntować. Jak powinien postąpić nauczyciel? Jeśli wyrzuci mącicieli za drzwi, jak odbiorą to pozostali uczniowie? Czy nie dojdą do wniosku, że ich kolega i ci, którzy go poparli, mówią prawdę? Mogą stracić szacunek dla wykładowcy, bo pomyślą, że po prostu boi się zdemaskowania. Ale załóżmy, że nauczyciel pozwala, żeby buntownik zademonstrował klasie, jak on rozwiązałby zadanie. Pytanie do akapitu, dlaczego mówimy o tym na tym kanale?
No właśnie. Otóż jeden z filmów, który zamieściliśmy na kanale naszym Detektor Prawdy, został zablokowany. Przez kogo? Proszę zwróćcie uwagę. Jehowa Zeugen in Deutschland. Tak. Pytanie, dlaczego to zostało zrobione? Dlaczego Świadkowie Jehowy zablokowali ten film na kanale?
Nie narusza on żadnych praw autorskich, nie wykorzystuje wizerunku żadnej osoby i w żaden sposób nie narusza żadnego z praw, które dotyczą publikowania podobnych treści. Mam wrażenie, że to całe takie rozpętane polowanie na czarownice, polowanie na heretyków, odstępców yy, zaczyna jakieś przybierać już rozmiary paranoi. Bo tak zastanawiam się, jaki cel właściwie mają yy, kochani nasi bracia wujkowi, czyli ci prominentni wszyscy przedstawiciele Nadarzyna, Z L T S czy innych biur oddziału, że śledzą fora odstępcze, że posługują się wyłudzeniami i kłamstwem, żeby wyciągnąć informacje. Naprawdę, bracia, to, drodzy, jest tyle problemów, tyle wasi podopieczni, czyli osoby, które macie w zborach, potrzebują czułej troski pasterzy. Nie potrzebują tego, żeby oni się panoszyli i swój autorytet podkreślali i wywalali ze zboru tych, którzy mają odwagę pomyśleć coś inaczej.
Bracia w zborach potrzebują ciepła, uwagi, tego, żeby uczyć ich, jak rozkochać się w Słowie Bożym, bo niestety wielu świadków bardzo pobieżnie studiuje Słowo Boże i nie ma realnej więzi z Bogiem i z Chrystusem. I to są problemy, które powinni zająć się chociażby nadzorcy obwodu, kiedy przyjeżdżają na tak zwane obsługi, a nie tylko zainteresowanie są statystykami i kontem zborowym. To jest jakieś wielkie nieporozumienie społeczności chrześcijan. To, że wy śledzicie, kontrolujecie, inwigilujecie prywatne życie ludzi, niczemu dobremu nie służy. Chrześcijanie są powołani do wolności i tych, których duch prowadzi, oni i tak będą żyć po Bożemu. Oni nie potrzebują waszej kontroli i waszych kamer w oknach, bo oni będą chcieli żyć po Bożemu dla samego Boga, a nie dla strachu przed człowiekiem. Czy wy naprawdę nie pojmiecie, na czym polega życie chrześcijańskie?
Poza tym zwróćcie uwagę, że Towarzystwo Strażnica w tym momencie tak naprawdę stosuje chwyt poniżej pasa, bo mówi, że nikt nie jest w stanie zamknąć ust sługom Jehowy, a tymczasem sami próbują zamknąć usta tym, którzy przedstawiają niewygodne dla nich, dla nich fakty. Sami Towarzystwo Strażnica przedstawia się jako, że jest to religia kochająca Boga, kochająca bliźniego, nie mająca też nic do ukrycia, religia otwarta, a tymczasem zwróćmy uwagę, że ukrywa niewygodne dla nich fakty, ukrywa procedury, mechanizmy, jakie działają wewnątrz, o których nikt nie wie, nawet ten, który przyłącza się do tej społeczności. A jeśli ktoś odważy się pokazać, jak naprawdę, co tak naprawdę dzieje się za zamkniętymi drzwiami w zborach Świadków Jehowy, wtedy podejmuje się takie działania jak właśnie to, że blokuje się i próbuje zamknąć usta innym, blokując tego rodzaju film, który też pokazałem.
Przy czym wrażenie nasze jest takie, że nie uczycie się, drodzy prominentni świadkowie Jehowy, na własnych publikacjach. Znaleźliśmy bardzo ciekawy przykład w tej książce, pięknym wydaniu Świadkowie Jehowy, o tym, jak to brat Rutherford odwiedzał, jeździł po różnych krajach i tam rozgłaszał swoje orędzia.
Tak, to jest bardzo ciekawa historia.
Między innymi działo się to w Australii i Nowej Zelandii, gdzie duchowni wywierali nacisk na szefów rozgłośni radiowych, by usunęli wszelkie audycje, które finansowali Świadkowie Jehowy, no bo to ci duchowni odstępczego Kościoła katolickiego. I kiedy w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, ósmego, przepraszam, brat Rutherford zmierzał do Australii, by wygłosić przemówienie radiowe, urzędnicy państwowi ulegli owym wpływom i zerwali umowę o udostępnienie ratusza w Sydney oraz nadajników radiowych. Czyli zrobili dokładnie to samo, co zrobiono w wypadku naszego kanału.
Tak, zablokowano go, żeby inni nie mogli oglądać, chociażby z tego powodu, że Wciąż do nas napływają pisma od osób zainteresowanych, listy od osób, które rezygnowały, zrezygnowały i wysłały swoje, swoją rezygnację o odłączenie do, do biura oddziału.
<laughs> Tak, ale co dało się, co działo się później? Oczywiście bracia się ładnie sprężyli i wynaleźli, znaleźli i wynajęli inne obiekty. Efekt był taki, że na wykład brata Rutherforda przyszła jeszcze większa liczba słuchaczy. I wasze działania, drodzy, też w taki sposób się odbijają, że ludzie do nas pytają, dzwonią, piszą, czemu zablokowano, co takiego się wydarzyło, czego się boi organizacja, że taki nieznaczący nic film, nic nieznaczący, pff, po prostu jakiś zwykłych, prostych, nic, tak, został zablokowany z takim szumem, to jeszcze nasz kanał i kanał ym, sąsiedni też został zablokowany pewien film.
Zwykli, prości, skromni ludzie zamieścili film, tak.
I analogia nasuwa mi się taka. Czemu boicie się pytań? Czemu nie chcecie braciom w zborach w twarz powiedzieć? Dlaczego, jeżeli tylko ktoś ośmieli się zadawać pytania, to taki, w taki sposób drapieżny go traktujecie? Bo dokładnie tak było w naszym wypadku. Na samym początku naszą intencją wcale, znaczy bunt w ogóle to jest mi słowo bardzo obrzydliwe, bo buntownikiem stał się szatan, my się nie chcieliśmy buntować. My chcieliśmy dociekać prawdy. Naszą pobudką była miłość do Boga, do Biblii, do Chrystusa i do braci. I dlatego myślę, analizując nasze przeżycia i to, jak nas potraktowano, że to sama organizacja tworzy odstępców. Takim właśnie swoim traktowaniem każdego, kto ma odwagę pomyśleć coś nieautoryzowanego, przeczytać coś nieautoryzowanego i jeszcze o zgrozo podzielić się tym ze swoimi przyjaciółmi w zborze.
Innymi.
To traktowani są po prostu zniesławiani, traktowani, opluwani najgorszymi y, jakimiś wyzwiskami.
To już jest...
To naprawdę jest nieboże. Ja nie wiem, w ogóle gdzie wy to w Biblii wyczytaliście takie rzeczy, żeby posługiwać się oszczerstwem, plotką, rozsiewać nienawiście, właśnie, że to są owoce ciała. A Pismo mówi, że kto za ciałem podąża, tego końcem jest śmierć. Naprawdę nie boicie się takiego wyroku? Osądzania drugich? Wkraczania w kompetencje Chrystusa, żeby na kogoś od razu wyrok osądzający wy-, spuścić, to jest dla mnie niepojęte. Tu tylko jeszcze zadaję to pytanie z przykładu. Jeżeli, teraz będę parafrazować, Świadkowie Jehowy wyrzucą tych wszystkich, którzy zadają pytania z organizacji, czy inni, którzy to obserwują, nie dojdą do wniosku, że mówili prawdę?
Albo może się zdarzyć taka sytuacja, że ten nauczyciel, w cudzysłowie organizacja, jak wszystkich wyrzuci, to zostanie sama. I co wtedy? Prawda? No właśnie. I czy metody, jakimi się posługują, Członkowie biura oddziału, ci, którzy przewodzą tym ludziom. Czy to są metody Chrystusowe? Czy tak by postąpił Jezus? Czy Jezus cokolwiek przed swoimi uczniami ukrywał? Drodzy, odpowiedzcie sobie sami na to pytania. Mówił jawnie, nic nie ukrywał. Nie miał nic sobie do zarzucenia. Mało tego, nie prześladował ani nie próbował uciszyć tych, którzy stawiali mu zarzuty, ale odpowiadał na te zarzuty. Chcielibyśmy też wam jeszcze przeczytać jeden bardzo krótki, ciekawy fragment biblijny, bo dla nas największym autorytetem jest Słowo Boże i Słowo naszego Pana Jezusa Chrystusa. Co On powiedział na ten temat? Posłuchajcie, Ewangelia Mateusza, dziesiąty rozdział.
A zatem nie lękajcie się ich. Nic bowiem nie jest zakryte, co nie miałoby być odsłonięte. Nic też nie jest w tajemnicy, co nie miało być ujawnione. Co mówię wam w ciemności, opowiadajcie w pełni dziennego światła. Co posłyszycie na ucho, rozgłaszajcie dalej. Nie bójcie się więc tych, którzy zabijają ciało, ale duszy nie mogą zabić. My też boimy się Ojca naszego Niebieskiego i boimy się Chrystusa. Nie będziemy ulegać autorytetów człowieka i my nie walczymy z wami, drodzy bracia i siostry, bo my was kochamy, tylko naprawdę zastanówcie się z otwartym umysłem, czy droga, którą pokazuje wam organizacja, nie zawiedzie was donikąd, bo mówicie w służbie, że odpowiedzialność zbiorowa ciąży na katolikach czy innych osobach, bo popierają system zepsuty, zdemoralizowany. Przypatrzcie się swojej organizacji, żebyście nie popełnili tego błędu i nie poszli zamiast za Chrystusem to w inną stronę. Pozdrawiamy was w imię Jezusa Chrystusa. Z Bogiem.
Z Bogiem.